Kamil Broda kontuzjowany, jest to kontuzja dosyć poważna, bo jest to oczywiście naderwanie mięśni brzucha i ta kontuzja, no szacuje się, że cztery tygodnie to jest takie minimum, a sześć tygodni no to, to jest taka maksymalna ilość, ile może trwać taka rehabilitacja. Oczywiście no, czasami są takie sytuacje, że może to szybciej potrwać, no ale ten przedział czasowy jest bardziej realistyczny. No słuchajcie, no Kamil Broda dosyć dobrze się prezentował w sparingach, gdzieś tam e, można było wiele dobrego e, zauważyć. Natomiast e, nie można tego powiedzieć o Alvaro Ratonie, który e, prezentował się po prostu słabo e, na każdym tak naprawdę poziomie. Więc cóż mogę powiedzieć, no troszkę obawiam się tego, że te pierwsze mecze po prostu, że, że tej pewności w bramce nie będzie, że kilka interwencji też zawali, bo on ma takie po prostu skłonności. To widzieliśmy przez całą rundę, widzieliśmy to nawet w sparingu, ostatnim sparingu w Turcji, widzieliśmy to doskonale, jak prezentował się Alvaro Raton, który tak naprawdę zawalił jedną bramkę on sam, więc to, to jest sztuka, to jest pewna umiejętność, oczywiście nie, niechlubna, więc jakby tutaj nie ma się czym, czym chwalić, więc uważam, że tutaj no niestety Alvaro Raton nie będzie mocnym punktem tego zespołu i można tutaj dyskutować i myślę, że ta dyskusja ma jak najbardziej sens, ponieważ Wisła nie sprowadziła żadnego bramkarza i to jest jakby też wymowne, że jakby troszkę zbagatelizowaliśmy, uważam, tą pozycję, szczególnie, że, że, że wypożyczenie, na wypożyczenie, że tak powiem, udał się Mikołaj Biegański. No i tak naprawdę zostaliśmy z niczym. Oczywiście podpisaliśmy kontrakt z pewnym młodym bramkarzem, ale to uważam nie jest na ten moment bramkarz, żeby mógł rywalizować nawet z Alvaro Ratonem. No przepraszam Was bardzo, ale nie. Więc tutaj no to jest pewien problem i uważam, że tutaj nad tym władze Wisły Kraków muszą się zastanowić, bo no jakby nie mówić, no bramkarz też musi, musi grać na boisku, no, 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 no takie, takie są czasy. Oczywiście Kamil Broda za cztery czy sześć tygodni wróci na boisko, no ale też proces, wiadomo, w, w, w powrotu, że tak powiem, to nie jest tak, że te cztery sześć tygodni, tylko że, że one są wliczone, tylko faktycznie jeszcze trzeba dołożyć troszkę pracy i no może się okazać, że, no, że ten czas ucieknie Kamilowi, no i na pewno Kamil no nie jest z tego faktu zadowolony, zresztą już w Turcji miał swoje problemy, no i tutaj niestety no, problemów ciąg dalszy, więc no, obawiam się troszeczkę, pewnie jak, jak nie tylko ja, ale mam nadzieję, że jednak wrócimy, wrócimy do pewnej dyspozycji. Może Alvaro nas czymś zaskoczy, na to po, po, po cichu liczę, ale no, będąc trochę realistą, no to obawiam się tego, że po prostu no, będzie to trochę podobne jak w rundzie jesiennej tego sezonu, ale może nas Hiszpan czymś zaskoczy. A ja Was oczywiście pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego wieczoru lub dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Piona.